Szczęść Boże, witam serdecznie. To już 23. niedziela liturgiczna w roku zwykłym. Zapraszam do wysłuchania Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Marka. Znowu opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu. Włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie. Tydzień temu słuchaliśmy o wydarzeniu, widzieliśmy pewną scenę, w której Jezus rozmawiał z faryzeuszami uczonymi w piśmie, którzy chcieli go złapać, znaleźć na niego jakiegoś haka, by go zaatakować. Jezus obnaża ich intencje i później zwraca się do tłumów i pokazuje im, że tu nie chodzi o uczynki prawa, że tak naprawdę to wnętrze człowieka jest problemem, nieścisłe przestrzeganie uczynków prawa. I w kontekście tego Jezus opuszcza ziemię świętą, udaje się na tereny dzisiejszego Libanu, udaje się w okolice Tyru i Sydonu, dwa miasta portowe, znajdujące się, starożytne miasta portowe, które były w czasach Jezusa, by następnie udać się stamtąd, wrócić poprzez posiadłości Dekapolu. To jest wschodnia część za Jordanem i Jezus stamtędy wraca. Po drodze są dwa wydarzenia. Pierwsze, które jest wcześniejsze, nie w tym fragmencie, to było uzdrowienie córki Syrofenicjanki, a następnie uzdrowienie właśnie głuchoniemego, o którym to uzdrowieniu mogliśmy przed chwilą usłyszeć. Te dwa uzdrowienia są pewną odpowiedzią Jezusa na to, co było wcześniej, na to podejście faryzeuszów i uczonych w piśmie. No bo najpierw Jezus uzdrawia kobietę, uzdrawia córkę kobiety, która nie należała do narodu wybranego.
której nie dotyczyło prawo, a więc wypełnianie tego prawa jej nie dotyczyło. Jakby chciał Jezus pokazać właśnie po tym pewnym sporze z faryzeuszami, pokazywaniu, tłumaczeniu, że źródłem wszelkiego zła jest serce człowieka, że tylko otwarcie się tego serca na łaskę, na słowo daje gwarancję nieba, a nie uczynki prawa, ścisłe przestrzeganie prawa. I jakby właśnie w odpowiedzi na to Jezus najpierw uzdrawia córkę kobiety, która nie należała do narodu wybranego, która nie czyniła uczynków prawa. Jest to pierwsza konkretna odpowiedź Jezusa na postawę faryzeuszów. Czym zasłużyła się owa Syrofenicjanka? Ano tym, że jej serce było otwarte na przepowiadanie, otwarte na działanie Ducha Świętego. I następnie po tym wydarzeniu, kiedy właśnie opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad Jezioro Galilejskie, tam przyprowadzono mu głuchoniemego. I to jest kolejna odsłona tego samego. Bo ile wcześniej ta córka Syrofenicjanki, ta Syrofenicjanka nie należała, nie podlegała prawu Izraela, bo nie należała do narodu wybranego, tak ten głuchoniemy, chociaż oficjalnie przynależał do narodu wybranego, to jednak przez fakt swojej ułomności, przez fakt, że był głuchy, nie mógł słuchać o prawie, nie mógł też mówić, bełkotał, nie mógł odpowiedzieć. On też, można by powiedzieć, nie podlegał prawu. Był niejako trochę z boku. Tak, był utrzymywany przez rodzinę, ale od niego nie można było wymagać przestrzegania prawa, tak jak to czynili faryzeusze. Dlaczego? Bo on nie słyszał o tym prawie. Do niego to słowo nie docierało. A Jezus dokonuje znaku. To są bardzo proste gesty. Po pierwsze wziął go na bok, bo nie chciał uczynić z tego cudu kolejnego widowiska, które by mogli inni wykorzystać. Właśnie owe tłumy, które szły za nim i które chciały tylko być konsumentami cudów. Wziął go więc na bok i dokonuje prostych czynności. Wkłada palce w jego uszy, śliną dotyka jego języka. Jakby najpierw temu człowiekowi, ale także każdemu z nas chciał po prostu pokazać, co jest istotą. Ważne jest słuchanie. Jezus mówi do niego: Effata, otwórz się. I zaraz otworzyły się jego uszy, a więzy języka się rozwiązały.
To wydarzenie pokazuje bardzo jasno, konkretne. To Jezus jest tym, który potrafi nas otworzyć na samego Boga. Owe Effata, otwórz się, jest dzisiaj skierowane do ciebie, do mnie, do każdego z nas. Ten fragment Ewangelii o uzdrowieniu głuchoniemego był fragmentem, to była katecheza, którą wykorzystywano w katechumenacie pierwszych wieków. Katechumeni pierwszych wieków nieustannie przechodzili przez ten ryt. Słyszeli nieustannie: otwórz się. To byli ludzie, trzeba pamiętać, w tym świecie pierwszych wieków, gdzie oni byli głęboko zakorzenieni w świecie pogańskim. Oni nigdy wcześniej, poza oczywiście nawróconymi z judaizmu, ale w tym świecie pogańskim, oni nie słyszeli wcześniej Słowa Bożego. I oto Jezus poprzez ten ryt przychodził do nich, mówił: otwórz się, otwórz się na to Słowo, a będziesz mógł głosić sam, będziesz mógł głosić też wspaniałe dzieła Boże. I ten ryt był wykonywany niejednokrotnie, ale wielokrotnie, do tego stopnia, że później wszedł do liturgii chrzcielnej. Podczas liturgii chrzcielnej w ten sposób chrzczono, że prezbiter dotykał uszu dziecka, dotykał jego ust, jego języka i też wypowiadał to słowo: otwórz się, Efata, otwórz się na Ducha Świętego. To jest słowo dzisiaj skierowane do ciebie, do mnie, bo tak naprawdę można by powiedzieć, żyjąc w tym współczesnym świecie, bombardowani przez różnego rodzaju ideologie, różnego rodzaju kłamstwa, jesteśmy bardzo często zamknięci na Słowo Boże. A przecież ze słuchania Słowa Bożego rodzi się wiara. Wiara rodzi się ze słuchania. Często jesteśmy jak ci ludzie napełnieni woskowiną, gdzie to słowo do nas nie dociera. Bombardowani różnego rodzaju newsami. Popatrz, jeden news goni za drugim. To, co było przed chwilą newsem, po południu już przestaje, bo przychodzi kolejny news. I w tym bombardowaniu informacji współczesnego świata, przecież żyjemy w świecie niezwykłym, świecie niesamowitego przesyłu informacji, żyjemy w jakichś bańkach medialnych. Często jesteśmy przez to zamknięci na Słowo Boże. I oto dzisiaj przychodzi Jezus i mówi: Efata, otwórz się. To jest słowo dzisiaj do ciebie i do mnie. Otwórz się na Słowo Boże. I ostatnia rzecz. Nie można zapomnieć, że owego głuchoniemego przyprowadzili inni. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę.
Niebagatelna rola tych, którzy przyprowadzili owego głuchoniemego. I na owych ludzi można patrzeć w dwojaki sposób. W kontekście twojego i mojego życia. A więc po pierwsze, czy mógłbyś wskazać takich, którzy przyprowadzają cię do Jezusa? To jest bardzo istotne. Mieć takich wokół siebie, przyjaciół, nie wiem, ludzi, którzy obdarzają cię miłością, którzy będą cię przyprowadzać do Jezusa. A z drugiej strony, czy ty też jesteś tym, który innych przyprowadza do Jezusa? Czy wypełnia tą misję ewangelizacji, misję bycia świadkiem Jezusa Chrystusa, tym, który innych przyprowadza do Niego, aby wobec też innych, aby ci inni mogli usłyszeć owe Effata. Otwórz się.